Siemanko, ja jestem Ptysław i witam was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj wchodzimy na Złotą Górę, przy, na, przy której jest kamieniołom. A po złot, jak zwiedzimy sobie Złotą Górę, to pójdziemy na górę Ossona. Także wchodzimy na górę. Jak widzicie, droga wygląda tak. Ładnie wyłożony chodnik. Tam jest asfalt. Że autem też tutaj można podjechać. Na górze jest parking. Dojdziemy, to zobaczycie. Także idziemy. Nie wiem.
Na razie tu.
Jak widzicie, dotarliśmy do kamieniołomów. Tak to właśnie wygląda. Tam mamy dół. Spory spadek w dół. Także... No dobrze. Opowiedzmy sobie trochę o historii tych kamieniołomów.
Także tak. Kamieniołomy Złota Góra. Mieszczą się w Częstochowie na Złotej Górze w dzielnicy Zawodzie. Zawodzie. I te skały te tutaj są, ta Złota Góra, jest na wysokości dwustu metrów nad poziomem morza. Także dość wysoko. Na zboczach Złotej Góry wydobywano kiedyś wapień, ale teraz, kiedy prace te wstrzymano, kamieniołom stał się atrakcją turystyczną, zwłaszcza że u, że u jego podnóży powstał park miniatur sakralnych oraz słynny już rekordowy pomnik Jana Pawła drugiego. Teraz zaraz wam pokażę. I tutaj mamy, tutaj mamy ten, tam na dole mamy ten park miniatur sakralnych i tam widać zarys tego pomniku Jana Pawła drugiego, właściwie samą jego górę. Także troszeczkę wam się to postaram tutaj przybliżyć. No, teraz widać lepiej. Pomnik, ten pomnik Jana Pawła drugiego. No dobrze, lećmy z tą historią dalej. Nie, tak. Kamieniołomy znajdowały się tutaj, czte, się tutaj cztery. Adam, Kalcium, Emilia i Saturn. Nazwa utrwaliła się ze względu na złoto, złotorodowy kolor skał. Rodowy kolor skał. I my znajdujemy się w tej chwili na kamieniołomie Adam. Właśnie tutaj. Także jak to wygląda. Gdzie największy jest ostatni z nich. Także największym z nich jest właśnie Saturn. Czyli tam tamten. Spacer górą kamieniołomu nie tylko pozwala odpocząć, ale daje nam panoramę na prawie całą Częstochowę. Warto też wspomnieć, że na Złotej Górze w czasie okupacji niemieckiej znajdował się obóz jeńców radzieckich. Także jak widzicie, historia dość bogata. I tutaj mam właśnie tą panoramę na całą Częstochowę. Teraz jeszcze wam trochę oddalę, żeby nie było. O. Dobra. No i widzimy, widzimy dość bardzo dokładnie tą Jasną Górę. Jedźmy dalej z historią. Z kamieniołomami związanych jest wiele miejskich legend.
Mówi się, że pochłonęły one wiele istnień, co częściowo jest prawdą, bo faktycznie na Złotej Górze doszło, do, doszło w przeszłości do tragicznych wypadków. Inna legenda mówi, że w tym miejscu czarne msze odprawiali szataniści, o czym miały świadczyć ślady zwierzęcej krwi pozostawione na kamieniach. Na kamień. Na Zawadziu wciąż powtarzają historię o ubranych na czarno ludziach, którzy mieli zaczepiać wiernych wracających z pasterki w pobliskim kościele świętego Tadeusza Apostoła. Niezależnie od tych legend, Złota Góra jest na tyle malowniczym miejscem, że warto je odwiedzić. Także jakby ktoś kiedyś był w Częstochowie, zapraszamy na Złotą Górę i na te właśnie kamieniołomy. Ale lećmy zwiedzać dalej. Idziemy dalej, moi drodzy. Zobaczycie to jeszcze wszystko z drugiej strony. I ten wspomniany parking wcześniej, że można tu dojechać spokojnie samochodem. No to jak widzicie, mamy ten wspomniany parking.
Jedna,
Hmm?
jedna droga prowadzi do...
Hmm.
Ale nie pamiętam dokąd.
Zejdźmy tutaj. Jak widzicie, są tu naprawdę piękne, malownicze tereny. I teraz chodzimy przez takie zadrzewione przejście. Tutaj. I witamy Was na, kam na kamienie, kamieniołomie Kalcium. Czyli na tym największym rzekomo. I macie jeszcze raz panoramę na Częstochowę. I tak się prezentuje widok w dół z tego kamieniołomu. Ale lećmy dalej. Jedziemy sobie tutaj, damy radę. Chyba nie damy rady. Dobra, to wróćmy tak jak przyszliśmy. Pola, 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 pola. Ładny dzień, ładna pogoda na zwiedzanie. Ptaszki sobie pięknie nam tutaj przegrywają. Mhm. Tutaj jeszcze mamy ładny widoczek na halę sportową i na stadion żużlowy, a właściwie na jego dach. Tej wieżyczki sędziowskiej. Oczywiście. Lećmy dalej.
Tutaj wam przybliżę jeszcze na ten park miniatur sakralnych. Może uda nam się coś uchwycić na kamerze. No i gdzieś tam jakąś tam budowlę widać, że mamy te miniatury sakralne. I tam jeszcze papież też.
No jeszcze pokażemy
Lecimy dalej.
Mam, się, mam nadzieję, że się... No ale lepiej wygląda ten. Patrzenie na widok. O, ślepa uliczka. Dużo ścieżek.
No dużo ścieżek, dużo ścieżek.
O!
Jak widzicie, przeszliśmy teraz dość dookoła. Byliśmy tam. Dokładnie tam na początku byliśmy. Także no to jeszcze widać jakiś dach i miniatury sakralnej. Czy to co tam jest? No, papież. No blisko.
O, idziemy w to miejsce, gdzie ja spadłem. Ale bardzo zarosło.
Hmm?
Nie, to. Albo tam. Spadłem.
No a później się będziemy musieli wracać, bo tędy wyjdziemy na Srebrną. A zaraz tam będzie łowić się skończy.
Dobrze, moi kochani. Jeśli chodzi o kamieniołomy i Złotą Górę, to by było na tyle. Lecimy teraz na górę Ossona. Dotarliśmy właśnie na górę Ossona i znajdujemy się właśnie przy jednej, przy jednej z hal tutaj się znajdującej w tej górze. Jest jedna z hal po starej przepompowni, która tutaj niedaleko była. I to właśnie wygląda tak, widzicie, całe już zamurowane. Niestety bez specjalistycznego sprzętu nie da się tutaj wejść. Tam do środka. Jak niestety nie wejdziemy, my takiego sprzętu nie posiadamy. Jak widzicie, że na góra jest bardzo porośnięta, zarośnięta. Jest tylko taka dróżka. No i że tak to tutaj wygląda. Wdrapałem się właśnie na szczyt takim czymś tutaj. Tam jeszcze ktoś idzie za mną. No macie taką właśnie tą wielką halę, gdzie tam widzieliśmy tą dziurę. Że wygląda to tak z tej strony.
No i widzicie, że no i widzicie, że też mieliśmy tu taki tunel jakby, że... No dobrze, chodzimy dalej. Wow. Niebezpieczne to zejście tutaj jest dosyć. Spróbujemy, spróbujemy się przebić tam pod tą skałę, gdzie jest gdzie jest taki mały ołtarz zrobiony. Także no i widzicie, udało nam się przebić tutaj. I mamy tutaj ten ołtarz, o którym mówiłem. I tu mamy nawet ławeczkę, można sobie usiąść, posiedzieć chwilkę. Także ja zaraz sobie usiądę tutaj na tej ławce i opowiem wam jeszcze historię, dokładną historię tej góry. Słów kilka o historii. Góra Ossona, najwyższe wzgórze w granicach administracyjnych Częstochowy. Jej wysokość to trzysta szesnaście i siedem dziesiątych metra nad poziomem morza. Położone w pobliżu dzielnicy, położona w pobliżu dzielnicy Mirów na Wyżynie Częstochowskiej. Na szczycie znajduje się skała wapienna. Wzgórze składa się z dwóch części, naturalnej części wschodniej i części zachodniej, która została usypana sztucznie dla potrzeb przemysłowych znajdujących się nieopodal Huty Częstochowa.
We wnętrzu wzgórza znajdują się trzy olbrzymie betonowe hale, pozostałości po dawnej przepompowni. Do, dostęp do nich niestety bez specjalistycznego sprzętu jest niemożliwy, więc, ale pokazywałem wam w wcześniejszej części filmu, jak to wygląda od zewnątrz, od zewnątrz, od góry, także to widzieliście. I zbudowano te hale w latach pięćdziesiątych dla potrzeb Huty Częstochowa. O przepompowni przypominają również szczątki po kopule, która uległa zawaleniu. I to też widzieliście. W dwa tysiące jedenastym roku, roku i pozostałości budynków przemysłowych znajdujących się w zachodniej części wzgórza. Niedaleko góry istniała wcześniej szkółka szybowcowa i lotnisko szybowców ufundowane w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez Edwarda Ossona. Przypomina o tym tablica pamiątkowa wmurowana w wapienną skałę, którą też widzieliście. Nad tablicą znajduje się również figura Matki Bożej. Od roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego na Ossonie miał swoją siedzibę Akademicki Klub Jeździecki. Ze wzgórza oglądać można malownicze ruiny zamku w Olsztynie i wieżę kościoła w Rędzinach. Przy dobrej widoczności można dostrzec maszt radiowo-telewizyjny w Klepaczce na prawo od Jasnej Góry i dwa kominy elektrowni w Bełchatowie w kierunku północy, patrząc w kierunku północnym. Najbardziej odległy widoczny obiekt to Babia Góra, która, od której, od której jesteśmy oddaleni o sto trzydzieści osiem kilometrów. Także to by było tyle na, na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję i do zobaczenia w nas następnej wyprawie.